Dzisiaj nietypowo, bo się ogoliłem. <laughs> Tak, jestem z Marcinem. On się nie ogolił jak zwykle, jak widzicie. A zobaczcie, co tam z tyłu za nami. Dzisiaj nie zbieramy złomu, ale też w interesach można powiedzieć. Patrzcie, jesteśmy u znajomego. Znajomy się chce pokazać.
To mogę się pokazać. Ja się pokażę.
Oto właściciel.
Dzień dobry, uszanowanie.
Żeby było ciekawie, to tak, żebyście się nie mylili, to też jest Marcin. Tak, to tak.
Nie mogło być inaczej.
No, to zawsze w takiej sytuacji mi się przypomina, jak mieliśmy jeszcze w trzech mieszkaliśmy, mieliśmy wieszaki na ręczniki. No to tak sobie pomyślałem, trzeba je podpisać, to będzie ten Marcin, Marcin, Marcin. Nie? No, idealnie. No, ale wracając do tematu, zobaczcie, Marcin, ten trzeci, nowy, <laughs> ma taką oto kolekcję. I fajnego psa, mięciutki, polecam głaskać.
Puszysty.
Puszysty, bardzo przytulaśny. Zobaczcie, ile modeli. Kurczę, nie wiedziałem, że tyle nawet istnieje.
Tak, to jest prawda, że ludzie czasem są zdziwieni, jeżeli dowiadują się, że było ileś rodzajów Poloneza, ileś rodzajów dużego Fiata, maluchy, że Syrena, która się praktycznie niczym nie zmieniała wizualnie w przeciągu chyba 40 lat, od 57 do 83 roku, a były 4 różne modele, plus były prototypy, a o prototypach ludzie już wiedzą tak naprawdę najmniej.
Mhm. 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 Mhm.
Na zlocie Jelcza.
Pokaż kalendarz, no.
Zlocie Jelcza zrobiliśmy zdjęcie. Zresztą miałem okazję też poznać Tomka Wenę i oczywiście pana Leszka. Zdjęcia wszystkie są oczywiście moje, z różnych imprez, w zasadzie większość gdzieś w okolicach Wrocławia. To nawet swego czasu stało niedaleko tutaj na Stabłowicach. To Leśnica.
Maluszek. Miałem maluszka kiedyś.
Wszystko są case'y.
Maluszek był, dziwnie się zachowywał, bo jak jechałem nim troszkę szybciej, to zaczynał się dusić i dławić i w ogóle tak jakby mu paliwa brakowało czy coś i tak wywnioskowałem, że w maluszku pewnie brakowało mu paliwa, skoro się dławił.
Mhm. Ciekawe.
I wywnioskowałem, bo tam jak jest pompka paliwa, to tam jest taki metalowy popychacz.
Mhm.
I one lubiły się uklepać po pewnym czasie, więc stwierdziłem, że pewnie się uklepał i za mało popycha pompkę.
I wystarczyło. I pomogło?
Nie wiem, zdążyłem go sprzedać, zanim naprawiłem. <laughs> To jest ten model, który nam ktoś zwrócił, no. Bo mu się rozmiar nie podobał. A mówią, że nie ma znaczenia rozmiar. No jednak ma. Przynajmniej jeśli chodzi o modele.
Czasem ma. Kolekcjonerzy to straszni ludzie. Strasznie wymagający. Naprawdę nie polecam poznawać kolekcjonerów.
No. No, widzicie?
No.
Gość się zna, no. No, no.
Okropni są.
No tak, i to chyba był kolekcjoner, notabene jakiś Włoch.
Chyba tak, chyba jakiś Włoch to był.
Za tego truktorka.
TikToki służą do opierdzielania ludzi.
Ładny.
No to zauważyłem. Słuchajcie, bo jak oni go wydali, Firma De Agostini, on był wydany w Polsce i w Rosji. Akurat ten jest z edycji rosyjskiej, bo jeszcze takie były do zdobycia.
Mhm.
Ich ceny to w tej chwili około 200 zł. A ja go kupiłem trochę taniej, ale miał tutaj po prostu ośkę, po to, żeby to koła się kręciły.
Mhm.
Traktory tutaj nie mają osi, dlatego to jest podniesione wyżej, tutaj tej ośki nie było, więc ja ją po prostu dla, co powiem, prawdziwości historycznej, strasznie po polsku to powiedziałem, wyciąłem tą ośkę, przykleiłem koła na stałe, on się w tym momencie nie kręci, ale to jest model, nie zabawka.
Mhm. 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 Mhm.
Nie muszą się koła.
Tak, to jest to.
No tak.
Otwierane drzwi, tak jak widzicie tutaj, otwierane drzwi, czy otwierana maska, że widać silnik, no to są fajne rzeczy, dodatkowe detale.
Mhm.
Ale w tym momencie ta ośka by nie była mi do niczego potrzebna.
Mhm.
Wrzuciłem materiał właśnie na TikToka, że wyciąłem, że teraz tak wygląda. Psujesz model, już nigdy go nie sprzedasz, jak można, ale był oryginalny, a teraz jest zepsuty. Jakie sprzedaż? Jestem kolekcjonerem, to ma tutaj, prawda,
Tak.
No.
To ma cieszyć oko, no.
ozdoba tej kolekcji, zwłaszcza że traktory, a zwłaszcza polskie, to już jest w ogóle temat aktualnie praktycznie nie do zdobycia. Ursus C330, tak jak tutaj mam jeszcze C325, niektórzy twierdzą, że 328, też są różne historie i tak naprawdę to jest Zetor, ale robią z niego Ursusa. Ja sobie przerobiłem na Ursusa, to jest model plastikowy, który trzeba było samemu złożyć.
Mhm.
Plus jeszcze jest Ursus C45 bodajże, jeden z pierwszych Ursusów produkowanych.
Takiego to chyba na żywo widziałem. Zresztą tamtego chyba też.
Bardzo często, tak.
I tego też na wsi.
To się ciągle jeszcze zdarza. No, to są traktory, które się nie psują po prostu.
Mhm.
Michał jakiego ma?
Michał ma Władimirca.
Miałem. Fajne. Czerwony z białą tutaj atrapą.
No, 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 no,
Tak, tak,
No,
no.
tak.
klasyka, jeśli o to chodzi. No i to jest koniec. To jest koniec polskich traktorów. No a ja pozwoliłem sobie zepsuć eksponat.
Ciach.
Niebywałe. No ale nic. To dużo jest modeli zepsutych przeze mnie.
Mhm.
To był rosyjski, przemalowany na polski. Tam za nim stoi Star 266, zielony, który był pomarańczowy, pomalowałem, czyli też już jest zepsuty. Obok T55, też rosyjski, pomalowałem, dałem mu polskie oznaczenia, czyli też jest zepsuty. No tak sobie zbieram i sobie psuję modele.
Takie hobby.
Takie hobby, no.
To podobne do nas. My też zbieramy telewizory i je psujemy, co nie?
No.
<laughs> Wajse szajse spadło. Tak, spadło i zalega. Woda w stanie stałym. A my wybierzemy sobie losowo jeden z tych samochodów i go rozbierzemy na kolorki, tak? Nie, nie będzie tak. I zobaczcie, takie cudo. Normalnie powiedziałbym, że auto godne rupieciarzy, ale ono jest w za dobrym stanie na rupieciarze.
O nie, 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 nie.
No, ono...
Nieprawda. Ale to pokażę wam dopiero, w jakim jest stanie, to pokażę wam dopiero jak wrócimy, bo inaczej nie wsiądziecie.
Aha. <laughs> Uwaga, będziemy odpalać zastawę. Ale akumulatorek zdrowy. Pompka. No i proszę. No. Jak ładnie pracuje, co nie? Kurde, o, światełko.
Że te lampy wyglądają trochę jak w maluchu, nie?
No, no.
Takie są bardzo podobne, nie?
Mhm. W końcu to też model Fiata jakiś tam. No proszę, proszę. No jeszcze lampeczkę i cyk. I tak się kiedyś jeździło. Tak.
Jeszcze jesteśmy na ssaniu, więc jest troszkę głośno.
Poczekaj, bo mam śniegu.
Znam to. Ja miałem problem z Polonezem, bo mi założyli gaz, wiesz?
O.
Oj. O.
Polonez u gazownika. Jakie to typowe.
I mi parownik na maksa poszedł.
Wszystko analogowe. Jak?
Tak.
A no.
Tylko ściągniemy ssanie, ale nie za dużo, bo to i tak jest zimny.
Bajerancko. To były czasy, miało się pełną kontrolę nad sprzętem, co nie?
Tak. I wszystko się czuło.
Praktycznie wszystko mechaniczne, wszystko się czuło tak. Ile z tego puścić ssania, ile zaciągnąć, wszystko było, kurczę.
Już dawno nim nie jeździłem, więc
I standardowe pytanie, a skrzynia ma synchronizację?
jest. Coś tam jest synchronizowane, ale poza jedynką.
Nie trzeba dwa razy sprzęgła wciskać?
Nie, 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 nie. Jedynka standardowo.
To już lepiej.
Natomiast one mają ten jeden problem, że trójka bardzo ciężko wchodzi. W zasadzie jak nie zazgrzyta, no ja już się nauczyłem jeździć tak, żeby nie zgrzytała, ale to nie jest takie oczywiste.
Proszę, jedziemy. O, ale bajera. Tak się kiedyś jeździło. Hałas spaliny, trzęsienie i pasowało, kurde, wszystko było jasne.
Brak wspomagania.
Tak.
Brak radia, w zasadzie ty i mechanika.
Zresztą w taki silnik jak brzmiał, to i tak nie byłoby słychać tego radia, co nie?
Tak, no to jest jeszcze silnik, który lubi wysokie obroty.
Mhm.
Wymysł mistrza Lamprediego. To włoska robota praktycznie, niby zastawa, ale zastawa jest na licencji włoskiego Fiata 128. Bardzo cywilizowane auto. Zresztą większość też youtuberów.
Fajne kropeczki. Patencik.
Tak, to jest oczywiście tak, te nawiewy nie działają. Wentylacja chodzi głośno. Auto nie dogrzewa, więc tutaj nigdy nie jest zbyt ciepło. No ale czego wymagamy, no.
No tak.
Przyjemność jazdy jest niesamowita.
Ale ta ma taką zaletę, że jeżeli byłby, nie wiem, koniec świata, wybuch atomowy, impuls elektromagnetyczny ze słońca, to no i tak pojedzie.
Tu wsiadamy i jedziemy.
Wsiadasz i jedziesz, tak.
To jest, panowie, rocznik 85. O właśnie.
No, no.
I to jest wersja poliftowa. W Polsce w FSO były produkowane zastawy te przedliftowe, jako zastawa 1100P.
Tylne te.
Natomiast już poliftowych w Polsce nie produkowano, a lift, który był przeprowadzony w 83 jest dokładnie taki sam jak miał Fiat 128 chyba w 77. Zmieniono pas przedni, zmieniono troszeczkę deskę rozdzielczą. Dziękujemy, do widzenia.
Aha.
Możemy iść na rakiję. Tył jest praktycznie taki sam od samego początku. Zresztą tył jest bardzo ładny, moim zdaniem jest to naprawdę ładne auto. No tutaj tego go kupiłem.
Radyjko jest takie jak mamy.
Aha, <laughs> no.
No i wyposażenie premium w tym samochodzie.
Radio jest w zestawie.
I działa, i działa.
<laughs> Turystyczne. Ma dużo miejsca na nogi.
Nie wypada, prawda? Nie ma tunelu.
Taki most, ten taki mały, czy nie?
Tylko to. Napęd to jest auto z napędem na przód.
No słuchaj, to nie musi mieć nic skomplikowanego przełożenia.
Więc tam nie musi być. Dobra, teraz sprawdzamy, czy mamy hamulce.
Udało się zatrzymać.
Bardziej spowalniacze.
Aha.
Tutaj kilka fajnych rzeczy stoi po lewej stronie za tymi samochodami. Tam też się bawią fajnymi rzeczami. Powinien stać żuk i kilka Fiatów. No i oczywiście Star przy okazji.
Mhm.
Ten egzemplarz jeszcze nie ma wspomagania sprzęgła, więc cała moc idzie z nogi.
Aha.
I to raczej rzecz, która była nienaprawiona dosyć długo, ponieważ fotel jest tak wygnieciony, takie wiesz, zapieranie się, to są ściskania, że po prostu wy macie, powiem tak, wy macie bardzo luksusowe fotele, z tyłu kanapa to już jest w ogóle coś wspaniałego, natomiast ja siedzę na rurkach tak naprawdę.
Aha, od wciskania. <laughs> Dobra, dobra. Aha.
Tak, jest wygodna kanapa, tak, bardzo fajna jest. Nawet w domu takiej nie mamy <laughs> wygodnej.
Myślę, że już mało kto ma takie fajne kanapy. To jest jeszcze jedna rzecz.
Ładnie.
Mam nadzieję, że uda nam się tam wjechać. Kiedyś te rzeczy nie były tak łatwo dostępne. Ludzie dbali i ludzie szanowali to, co mieli.
Mhm.
Auta były naprawiane, drutowane, aby jeździły. W tym momencie no, sprzedajesz stary samochód, kupujesz nowy samochód.
Mhm.
Sprzedajesz po 3 latach czy po 2 latach wymieniasz telefon na nowy i się nara.
Tak. Jak miałem swoje Cinquecento, to też się dało naprawić, wiesz, po drodze, co nie? Nie wiem, w Skodzie rura się urwała, no to bach, co nie? Co się znalazło w bagażniku, to się przywiązało i się jechało.
Na trytytki mieliśmy przywiązane.
Trytytka i kabel od starych słuchawek, co nie jechało i jechało, co nie?
I jazda. No to teraz lepiej, żeby hamulce, bo raczej we trzech z Odry nie wyciągniemy.
O kurczę, będzie ciężko, no.
Będzie ciężko. Dlatego już rozpoczynam procedurę hamowania i skręcania. Od razu informuję, że nie będziemy driftować. Nie będziemy upalać zastawy jak pod Tesco.
<laughs>
Tylko sobie po prostu kulturalnie zatrzymamy się bez wodowania.
Kulturalnie tak jak
Fajne miejsce jest tutaj.
No, nie byłem tu nigdy.
Ja też.
Dobra, ręcznego nie zaciągam, zostawimy sobie go na razie niech sobie popracuje.
No, majerant.
Zapraszam na oględziny zewnętrzne.
Ach, to trzeba mocno. Tak jak u teściowej, jak to mówią, ale tu spokojnie.
O rany, no rzeczywiście, spokojnie.
No, takie autko. No kurczę, prezentuje się fajnie, powiem ci naprawdę, no.
Prezentuje się super, no.
Oj, nawet wszystkie światła.
Sam bym nie pogardził takiego, jakbym jeździł. Że tak powiem, bo moje były w o wiele gorszym stanie. Oj, gorszym. A to jest naprawdę... Ja to nigdy jakoś o wygląd nie dbałem, tylko żeby jakoś jechało.
Najważniejsza rzecz.
No.
Ale to auto też jest na zasadzie nie ma wyglądać, ma jeździć.
Mhm.
Ono jest ściągnięte z Węgier. Co prawda nie ja je ściągałem, tylko powiedzmy, nazwijmy to handlarz.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, tutaj były, wszystkie żarówki były wymienione na LEDowe.
O.
Tutaj były pseudoksenony z przodu, że wiesz, głośniki, to auto nie ma radia, ale były głośniki, ktoś sobie telefon podłączał i to auto po prostu jeździło, po prostu jeździło.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
No a u nas zostanie, mam nadzieję, za niedługo oficjalnym klasykiem.
No i tutaj fiatyzacja wszystkiego. Tu mamy przednie światło od malucha.
No właśnie tak Marcin mówił, że no jak w maluchu,
A no właśnie.
Kierownica jest od malucha.
no, no, no. No.
Oświetlenie w słupkach B jest takie same jak w dużym
Właśnie mówi, że maluch.
No.
Fiacie.
Bo były chyba jeszcze z okrągłymi światłami zastawy, nie?
Tak, to były właśnie te przedliftowe, miały okrągłe światełka, był troszeczkę inny grill. Natomiast ten lift polegał na zmianie pasa przedniego, czyli kwadratowe, bardziej nowocześnie, trochę więcej czarnego plastiku na kosztem chromów. Tutaj atrapa przednia też jest plastikowa, tylko jest tak jeszcze maźnięte srebrną farbą. To nie jest chrom. Z tyłu się nie zmieniło dosłownie nic. No i mamy taki miszmasz, no, plastikowe lusterka i chromowane klamki kasetowe.
Mhm.
Jest listwa gumowa na dole, gumowa czarna, ale jeszcze jest tam jakiś kawałek chromu pociągnięty. Taka, można powiedzieć, stylizacja
Mhm.
Mhm.
przejściowa z lat 70. na lata 80. Ale auto w pełną gębą auto z lat 70. Mimo iż rok produkcji 85. A no i właśnie ciekawostka, do kiedy produkowano te samochody, bo to produkcja zaczęła się bodajże w 71 w Jugosławii, a skończyła się w 2008. Mówimy o tym modelu.
O kurczę.
Troszeczkę inny pas przedni, troszeczkę inne wnętrze, już takie plastikowe, ale lata 90., ale nawet właśnie wojna w Jugosławii, mieli przerwę, jak zostali zbombardowani przez NATO, ale produkcja dalej szła i do 2008 roku.
2008 i ja. Mhm. Aha, kurczę.
Coś zmienili w nich?
Stylistyka.
Tylko stylistyka?
Tutaj troszeczkę właśnie wygląd, kosmetyka naprawdę. Silnik ten sam, 1.1, 55 koni, włoski i to jeździ, i to jeździ, i to do tej pory jeździ. Myślę, że jeszcze trochę pojeździ.
Okej, tak jak widzicie, my już jesteśmy u siebie w domu na miejscu. Przejażdżka, jak się pewnie domyślacie, skończyła się <laughs> sukcesem, dojechaliśmy i autko wcale nie było takie złe, jak na początku straszył.
Tak.
Wręcz przeciwnie, jak na zastawę, dobrze pamiętam nazwę?
Tak, zastawa.
Jak na zastawę to autko w naprawdę bardzo dobrym stanie i fajnie było sobie wrócić tak do przeszłości i pojeździć troszeczkę no, takim sprzętem, który był typowo mechaniczny, manualny i w którym miało się kontrolę praktycznie nad wszystkim. A co ciekawe, tutaj Wam też troszkę szepnę, że Marcin również prowadzi swoje konta na YouTubie, na TikToku, ma chyba konto również na Facebooku.
Tak.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej szczegółów o tym, o czym się zajmuje, a nie będę zdradzał, czym się zajmuje, no to zajrzyjcie do linków, które umieszczamy w opisie tego filmu. A my tymczasem dziękujemy za wspólne oglądanie i do następnego. Cześć!
No, cześć.